Hej, cześć, siemanko, witam serdecznie wszystkich widzów i pierwszy raz oglądających tą serię. Tych pierwszych, co z-, oglądają tą serię, zapraszam do subskrybowania kanału. No i tak, mamy trzydzieści, gra informuje mnie, że mamy trzydzieści jeden procent ukończonej gry. I co by tu sobie wziąć? <clears throat> Może dzisiaj pokonamy kierowców tych, tych pojedyncze wyścigi. Taki mam plan. Wyzwanie... Hmm. Nawet nie wiem z kim. Uuu, Respo, Repsol. Repsol. Lancer. Rok trochę za głośno. Baja, Kalifornia. <clears throat> sześć kilometrów. A, z Dave'em mamy. Dave ma taki sam, tylko że w innych barwach Mitsubishi. O, dość, dość nierówna droga.
Witaj w Kalifornii. Słońce praży, a piach wciska się wszędzie.
Kręta. Wiele nawrotów. Ale już je-, jechaliśmy nie jeden raz, to powinniśmy dać radę. A, bo to jest ta wersja z asfaltem na szuter.
Po prostu świetny tor.
Poszli! Szybcy i wściekli. A, objąłem prowadzenie. Fuck yeah, like a boss. Nice. Ło, jak mi dobrze idzie driftem. O, bo wjadę do jeziora. Hopa będzie, hopa. Hopka. Nawrót? A nie. Dwie sekundy jest za mną Dave. O, będziemy mieli nawrót. Dobrze, że mamy tutaj minimapę. No tak to by był zagubiony trochę. Ojcz. Machnął mi dupą. Bym wylądował na słupie. Wow. Petardy. Misja za, zaliczona Vandal, ale co ja zrobiłem? To straciłem kontroli. No ale dobra, dajemy radę. Dalej. O, znowu mamy skocznię, tylko że zablokowano, ale to nie jest dla nas pro problem. Ło. Nice.
No tutaj. Oj. Pięknie, pięknie wchodzimy. Ładnie dajemy radę. O, kończy się. Kończą się konie. A ja wypadłem z trasy. To było tu. No i straciliśmy kontrolę. Ło. To jest trochę droga mniej krętna. O, ona jest z asfaltem i ją wybrałem. Dam widzom satysfakcję, że sto, stali tam i ja jechałem. Wiecie, chodzi mi o, znaczy o nie widzów, tylko kibiców w grze. Ła, nie, trzeba to cofnąć. Tak dobrze mi idzie, a tu nagle fu. Za jak coś przy dupie, to będą jajca. Daleko jeszcze? Tamten się trzyma, niby daleko, ale nie jest tak wcale daleko. Najciemniej jest pod latarnią, jak to mówię. No, ale go zajeżdżam. czterdzieści osiem kilometrów przejechane. Nawet go nie, nie obiliśmy tak za bardzo. E, jak to? Sponsor będzie zadowolony z nas.
To było coś.
No nie? Dave Mira pokonany. dwudziesty pierwszy poziom.
Dobra robota.
Nowe barwy.
Udało ci się odblokować nowy zestaw barw.
Koni. Bonus. sto siedemdziesiąt pięć.
Popatrz na wszystkie te zawody. Masz już niezłą renomę.
Malezja. Dobra, no i tak, pokonujemy dalej. Kogo my tu mamy? Kurde, tymi. Milion mamy kasy. E, wiecie co? Kupimy sobie już wszystkie te samochody. Bo nie mam co z tą kasą robić. Później je odstawimy. O. Dobra, spróbujemy sobie tym. Póki co ma, nie mamy jakieś nowe barwy. Nie ma co. Myślałem, że Intela. Kurde, szkoda. O, ten mi się podoba. Gadżety na szybę, czaszka Kenny, niech będzie. Dobra, to już innego mamy z głowy. A dobra, już, już będziemy się bawić kiedy indziej. Jak mi się dzisiaj nie chce bawić. W tuning.
Travis Post, Pastrana. Pastrana. Nie wiem, nie znam się, nie powiem wam, bo się nie znam na nazwach tych. Travis, powiem wam tylko dobrze, a nazwisko to ja nie wiem, jak tam się dokładnie wymawia. Albo to czas. Skończył się już silnik. Jadę już na rozruszniku. Coś czuję, że nie pokonamy go. Tyle, że powiem wam, że dobre ma przyspieszenie. Trochę driftem będziemy wchodzić w zakręty. Może damy radę. No, na przyspieszenie jest postawione. Jak na razie my prowadzimy, z tego co nas gra informuje. Pum, kałużka. Nadal wygrywamy chyba. Ohoho. Nie wiem, nawet, nawet nie jest sprawność tym. Dobrze się nim kieruje. Przyspieszenie mu powiem wam, że ma naprawdę dobre. Oj, ale przywaliliśmy, ale... Like a boss. Nice. Wygraliśmy. W wyzwaniu czasowym z Travisem udało się. Bo tu kasy nie dostajemy raczej, z tego co wiem. O, mieliśmy tutaj nawigację, ale bardziej po prawej stronie misję dostajemy tylko jakby expa. Nie wiem, jak, jaka tutaj waluta tego, tych punktów jest. Rodzaj. Bo na przykład Most Wantedzie no, mamy speed pointsy, niektóre jakieś inne, wiecie, wiec, wiecie o co chodzi. Dobra. Hmm. siedemnasty odcinek będzie e, poświęcony, żeby e, no, pokonać graczy, znaczy przeciwników. O, zielony pierdykniemy. Gadżet na deskę. Mumia! Mumia jest fajna, bo zaraz mamy tu ją przy kierownicy. Ale myślałem na, po, po, na początku, że te gadżety się bardziej trzęsą, a to słabo to im wypadło, ale to jest też typowo gra rajdowa, nie żebyśmy jakimiś pierdołami.
To Maroko. Upał jest nieznośny, a nawierzchnia sypka.
O, Maroko będzie trochę, nie, nie lubię za bardzo Maroko, coś, coś mi tutaj nie wychodzi.
Powodzenia.
Z Kenem Blokiem, Ken, Kena Blocka musimy pokonać. A po co nam te z tyłu opony?
Zapasowe. Przy jak, jakbym miał, jakby mi się opony przebiły, to by serwis za przyjechał tu. A poza tym tu się nie przebiją opony w tej grze. Który się patrzyło w tył. O! Pięknie, aż dupa mięknie. O, jaka hopa, o kurde, wygrywa. Jupi, kurde, kibice szaleją. Ja wpadam w złość, bo się kończy silnik, piłuje silnik. A on jest dopiero na dotarciu, jeden kilometr. Do trzystu kilometrów na dotarciu są silniki. Chyba. Nie wiem jak w samochodach. Motocykla to do trzystu. Znaczy no to niby jest do tysiąca czy coś tam, ale najbardziej do trzystu. O, mapę mamy. Mini, znaczy tą. O, mumię mamy na środku. Niemożliwe. Nawigację mamy. Zarąbiście. Pojedziemy sobie trochę z kokpitu, żebyście nie płakali, że nie jeżdżę. Bo jak na razie zażaleń nie było, ale przyjdzie taki wymagający i... I co? Bokiem! Ho, ho, ho. Teleport! Ale zniszczyć też go nie zniszczyłem, na końcu trochę zrąbałem. Powiedziałem driftem wejść, ale za bardzo mnie poniosło. Przyjaciel Ken Block został twoim kumplem, pokonaliśmy go, zdobywamy szacun na mieście, szacun na Grove Street, o, jeździmy Grove zieloną maszyną w barwach Grove Street. Idziemy do naszego kampera. Tutaj mi ten smok się podoba, tutaj, o, czekajcie. Nie da się dalej zobaczyć. O, tutaj widzicie pomiędzy co jest. Dobra, w dupie. Gra wieloosobowa, dodatki na zewnątrz. Dobra, w dupie. Gdy to... Eee, ile tu mamy jeszcze? Dwóch ich do pokonania i będziemy kończyć odcinek. siedemnasty. Nie chcę jazdy swobodnej. Uhuhu, tu też zbytnio wyboru nie mamy. Tak mało kasy mamy? Wszystko poszło? Kurde. Cztery auta i miliona nie ma. O, Red Bull. O, tu nie będę zmieniał. Dobra, już nic nie mogę kupić. Hammera mamy. O, Hammer. Hammera to trzeba wziąć. Barwy.
Ten pierwszy był najlepszy. Gadżet na deskę. Kenny. Weźmy na przykład. Gitara. Co już nie będę się bawił, mi to najbardziej liczą się dla mnie barwy. Tam w dupie z tymi gadżetami. Nie chcę Derby Mira. No niech będzie Red Lime Oil. A pojedziemy sobie Red Bullem. Fajnie, o, Volkswagen! Nawet nie, nie zauważyłem. Malezja, wyzwanie czasowe, modifany Tanamera, Ken Block. Pobij czas, by wygrać. Ken Block półtora minuty liczy. No więcej niż półtora.
Hej Mateusz! Jesteśmy na miejscu. Witaj w dżungli.
Witaj w dżungli. Far Cry'a. Dirt Far Cry. Ło, zarobiście. Let's go! Like a boss, zrąbałem na starcie. Tymi samochodami, samochodami już da się jechać. O, niebieskie tablice rejestracyjne. O, kurde, ile tu Ford. Przypominają się mi czasy, jak grałem w Ford Racing. Dwa, o, trzeba cofnąć. I to nic z tego nie będzie. Jak z czasem, trzeba będziemy dostali wynik, dostaniemy. Prowadzimy. I tak ma być, tak ma być już zawsze. Chociaż jak na razie jeździmy na poziomie nowicjusza, tam, później będziemy mieli profesjonalistę. Trzy poziomy są. Znaczy w niektórych, bo w niektórych krajach ta, na mapie Dirtoru będziemy mieli... O, też już się skończył silnik. Sześć świece. Kiss the Y. Miałem poczytać o tym Kiss the Y. Nie mam w ogóle czasu. Ledwo, ledwo co te odcinki nagrywam. Nie chce mi się tak. Dirt, y, szesnasty odcinek nagrałem dwa dni temu. Już sobie obiecałem, że dzisiaj będę kręcił dziewiętnasty, a kręcę siedemnasty. Miałem nawet dwa dzisiaj nakręcić, ale widzę, że to nie chce mi się dziś nagrywać. Nie mam weny ostatnio do nagrywania. Ale trzeba nagrywać, trzeba, muszę kończyć tę serię. A jak już tyle nadrobiłem w Dircie dwójce, to muszę skończyć, już ją kontynuować. I skończyć, i ruszyć z Need for Speedem Most Wantedem, bo do listopada muszę skończyć serię nowym. Worlda też przydałoby się skończyć. Wszystko by się przydało kończy, skończyć, tylko czas jest, tylko chęci jakby brak. No i miejsca na dysku, bo nagram trzy filmiki i muszę us usuwać ten. Trzy odcinki trzydziestominutowe i muszę Z cztery pojedziemy. Widziałem Z cztery w realu. Bardzo ładna, B M W Power. Yy, jazda bardziej bokiem, miałem chyba taką B M K. Tą białą tak w niektórych, yy, w niektórych filmach, w niektórych tych, co oni spawali wydech, podchodził tak fajnie pod Ferrari.
Hej Mateusz, oto Chiny.
Co ten mechanik.
To zupełnie inny świat.
Pojedziemy sobie w kabinie. Za ustawię. Co to jest przed nami? Ben. Ben jedzie. Let's go, my w Chinach jedziemy, tak? Kurde, ale tu wiejskie drogi. Made in China. Fajnie wygląda bardziej ta Z cztery pod tym, pod tym no, wyposażeniem. O, ciasny most. O, nie szaleję, bo trochę nie znam toru. Tej trasy, nie? Bo tu jadę pierwszy raz. Fajnie, fajnie się zapływa. Kiss the Y nie wyszedł. Zawadziłem dupą F jeden. Wyniosło mnie. Zobaczymy, jak zmaściłem. Wow, tu bardzo driftem. Un, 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 tu ładnie, ładnie. Uuu. Spróbujemy powtórzyć Kiss the Y. Zjebałem, Jak na jednym, to na drugim. Kiss the Y! <laughs> Chyba się udał. No tutaj już się nie udał. Dobra, w dupie już mi się nie chce używać retrospekcji. Wdepnę bardziej. O, pierwsze miejsce. Bo myślałem, że trafię w to drzewo. Ale jednak jakiś fartem się udało. Kiss the Y! Fajnie się widzowie rozmawiają. Wow. To już przerąbałem. Ale mnie wnosi. Jeb, jeb. Biegi lecą.
Oj. A mnie nosi w końcu w drzewo. Nie no, to, to, to już trzeba cofnąć. Dobra, niech już wiedzie. Uff, maskę mam trochę zgniecioną. To to drzewo tutaj, tak? Nie, gdzieś tu to było drzewo. Kurde, nic nie widzę przez tą maskę. Jak zaraz wylecę i polecę w przepaść, to będą jajca. Na krawędzi. Fuck yeah. Nice. Łohoho. Mamy ostatnią retrospekcję. Patrzcie teraz, co się dzieje. Patrzcie. Po. Ło. Ja pierdzielę. Fu. Wow. Nice. I tu naprawiamy autko. Dobra, musimy uważać, bo już retrospekcji nie mamy. To była ostatnia. Gonimy tamtego. Nie wiem, co to za, za samochód miał. O. A bo to jest on, Ken... Z kim my w ogóle się ścigamy teraz? No, też ładnie ciśnie. Ale nie ciśniemy go, poganiamy go. Narysz. Ja pierdzielę. O, łatko. Bałem się, że przewalę i już będzie po wyścigu. Wtedy bym musiał powtarzać. Ale może z czasem tamten nam uciekł, ale z czasem będziemy może prowadzić. Nic nie widać. Utrudniony na maksa, kurde. Poziom hard sport. O właśnie, jaki, jakie uważacie klocki hamulcowe za najlepsze? A, to jest, dojechał już do mety. Według mnie, piszcie w komentarzach. Bo jestem ciekawy waszej opinii. Co myślicie o hard sport? Ło, po bandzie. Dało się? Porażka? Co? O nie, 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 nie.
Ech, to nie jest twój dzień.
Zaczniemy. O, żeż wy. Zmieniamy kamerę, teraz im pokażę. Tamtego to zaraz dogonię. Zobaczycie. Bo się wkurzyłem teraz. Oj, dziady dostaną w dupę.
Bo ja umiem jeździć, ale ze kamery zderzaka z tu może i nie umiem, ale zaraz im pokażę dziadom. Z kim zadarli. Gaz do dechy śmiało. Czyli całą drogę prowadziliśmy, mieliśmy najlepszy czas, a teraz nagle co, gówno? Ja im pokażę. Trochę tutaj zaszalałem. Z gazem, dobra, ale w dupie. Najważniejsze, żeby tamtego jak najlepszy czas wykręcić i tamtego dogonić. Ło, chyba poszła szyba przednia. Widziałem szkło. Co jak mu się dobiorę do dupy, to zobaczę. Ło, to był Kiss the White przedni. Też ładnie grzeje, ale nie takie rzeczy się robiło. Ale za być jazda. Fuck yeah! Deathmatch. Pum, patrzcie, co się dzieje. Ściągnęło mnie? Patrz. I tu. My tak powinniśmy jechać, a nie on. Teraz jeszcze inaczej. Połowa trasy za nami, ale mamy czas lepszy. Niby. Może gra znowu zdecyduje na końcu. Zmienić coś. Pierwsze starcie z tym gościem przegraliśmy. Znaczy, chodzi mi w tym wyścigu. Co my tak wypadliśmy. Ale teraz już jest nasz. Ładnie ciśnie. Yeah. Ile nam retrospekcji zostało, nawet nie wiem, nie spojrzałem. Tutaj muszę uważać. O, ostra walka. Zacięta. Na grubość lakieru.
On siedzi nam na dupie. Nie, odjechaliśmy, no. Słabiak. Mamy jeszcze retrospekcję? Dwie. Dobra, niech będzie ta. O, w lusterku było go widać. Let's go! Dajemy czadu. No tak, wjedź jeszcze do stawu. Dawaj, bo nas goni. Z cztery, dawaj, pokaż moc B M W. Nie przynoś wstydu B M W. Przyniesiemy wstyd B M W i co? Napiszę do administracji YouTube'a, żebym nie nagrywał już z tą filmiku, bo przynoszę im hańbę i co będzie? Shower. No. Udało się. Fuck yeah, nice one.
Dobra jazda!
No, zajebista. Chiny zaliczone, dobra. Kończymy sobie, trochę długi będzie ten odcinek, nawet nie wiem ile minut. Ale dobra, tak więc mam nadzieję, że podobał się wam ten odcinek. Tak więc komentujcie, sub, lajkujcie, pozostaje, zostawcie po sobie ślad. O. No, na razie. Piszcie, jakie wolicie, e, jak to? E, klocki hamulcowe. <laughs> Jakie polecacie klocki hamulcowe według was, jakie są najlepsze. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, trzymajcie się, cześć.